Agnieszko, główna prowadząca Big Brothera, powiedz, czy ta rola będzie dla ciebie wyzwaniem?
No jasne, że będzie wyzwaniem, to będzie duży, duży talk show na żywo, odcinek eliminacyjny, czyli ten, w którym ktoś opuszcza dom Wielkiego Brata. I jak tak sięgam pamięcią, a też ostatnio przypominałam sobie tę pierwszą serię Big Brothera, no to są ogromne emocje i ogromna odpowiedzialność na prowadzącym. Żartuję dzisiaj tak w żartach, ponieważ ten akurat fragment programu prowadzili w pierwszej edycji Grzegorz Miecugow, a w drugiej Andrzej Sołtysik i trzeciej. I tak dzisiaj Andrzej podszedł i powiedział, że przekazuje mi pałeczkę <laughs> prowadzącego i trochę zazdrości, bo mówi, że to był świetny czas w jego życiu i ja na to liczę też.
A powiedz, ty dałabyś się tak zamknąć na 3 miesiące, bez telefonu, bez kontaktu z otoczeniem?
Nigdy w życiu, ale nie wiem, czy mogę to mówić, bo trwają castingi. <laughs> Nie, wiesz, to akurat bez telefonu nie mam z tym problemu. Ja jestem osobą, która dosyć często zapomina o telefonie i rzuca go gdzieś w kąt i bardzo, bardzo jestem nierówna w dbaniu o moje media społecznościowe. Jak mam moment i mi się chce i pamiętam, to owszem, ale akurat ostatnie zdjęcie, myślę, wrzuciłam jakiś tydzień temu <laughs> albo dwa, więc bywają też takie chwile. To nie byłby to nie byłby taki to nie byłoby dla mnie najgorsze. Ale ja też jestem osobą, która lubi sobie czasem pobyć sama i ja muszę mieć taką chwilę i takie miejsce, gdzie mogę się schować, a to nie jest ten program. <laughs>